Wielka Polska Ziemkiewicza, do Brytanii mnie nie wpuścili, więc sobie wymyśliłem, że to kraj mały i faszystowski, bo jak mnie mogli nie wpuścić w te brytańskie dranie? Co tam Brytany i wyżły, my mamy polskie jamniki, co niemieckie nigdy w życiu, zatem polskie owczarki, pam, pam, pam. Wymyślimy nowe rasy, lepszych psów Ivy League. Wymyślimy własny Ivy League. Ligę bluszczową naszych uczelni, la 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 la, gdzie cytuję Jana Gawła, trzymamy się z dala od Franca. Ten obecny papież to cienias, to nawet nie jest Polak. Argentyniec, lewak ciosany, la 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 la. Poprzedni był konserwa, to się mógł podobać, ale Niemiec to zawsze Niemiec, więc ble. Tylko Gaweł, Jan Gaweł Wojtyła, my się dzielnie kroczymy do przodu, z wielką kromówką na godle, pam, pa, pam, zaraz obok orła Lecha, nigdy nie orła Rusa Czecha, bo pepegi i kacapy niegodna nas po paluchach, całować niemytymi pyskami, la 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 la, wielka Sarmacja. Będziemy nadrozdymać się dalej, nawet poza pas Kuipera, pam, pa, pam, nasza duma polska frunie do innych galaktyk, pam, pa, pam, do Andromedy and beyond.